No i witamy Was w drugiej części naszej rozmowy o tym, jak y, my sobie tutaj radzimy w obecnej sytuacji, jak Australia reaguje na to, co się dzieje, jak, jakie ma podejście do ludzi, jakie ma podejście do nas, do studentów międzynarodowych, czyli spoiler, słabe. I jeżeli nie oglądaliście pierwszej części naszego filmiku, to jest podlinkowana gdzieś tutaj u góry, to możecie sobie wejść, żeby zobaczyć kontekst i początek. A dzisiaj będzie następny odcinek takiej samej mniej więcej długości, kon- kontynuujący to, co zaczęliśmy.
Czyli podsumowując, e, zostało powiedziane, że
This, if you're a visitor in this country, um, it is time, as it has been now for some while, and I know many visitors have, to make your way home.
że czas do domu ogólnie, że e, mamy nie oczekiwać żadnej pomocy tutaj. No i że albo sobie damy radę, albo mamy jechać do swoich krajów, albo poprosić rodziców, żeby nas wsparli.
No i właśnie tutaj pojawia się ten popularny mit na temat studentów w Australii, bo studenci to ogólnie się kojarzą z ludźmi, którzy mają tam może z osiemnaście lat i dopiero co skończyli liceum, i a studenci, którzy wyjeżdżają za granicę, to się kojarzą z takimi ludźmi, którzy po prostu mają bogatych rodziców i oni im płacą, żeby sobie tam pojechali i sobie zobaczyli kawałek świata, nie? Tylko że w Australii to ja prawie że nie znam ludzi, którzy są młodsi ode mnie i są studentami, a ja mam dwadzieścia osiem lat, nie? Czyli ja generalnie już nie jestem w wieku takiego typowego studenta. A na pewno nie pochodzę z rodziny, która by mi zafundowała studia, bo taki, takie ja mam widzimisię i idę do tatusia i mówię: tatuś, ja chcę pojechać sobie do Australii na studia. My sami zarobiliśmy te pieniądze przez wiele lat pracując ciężko i teraz my nie mamy do kogo się... Znaczy, w sensie, gdybyśmy poprosili po rodzinie, to byśmy uzbierali tam jakieś pieniądze i byśmy przeżyli, nie? Ale chodzi o to, że to nie jest tak, że te pieniądze są dla nas na wyciągnięcie ręki. A tutaj się traktuje student... Niektórzy Australijczycy mają cały czas w głowie ten obraz studenta jako kogoś, kto jest bogaty, przyjechał sobie z bogatego kraju i z bogatej rodzinki i teraz może powiedzieć: ej, dajcie mi jeszcze tam parę tysięcy dolarów, bo tutaj ktoś marudzi, że, że ja mam jechać do domu, a ja nie chcę. Tylko że problem polega na tym, że nawet jeżeli część pochodzi z bogatszych rodzin, no to te bogatsze rodziny teraz chyba też mają problemy, nie? To nie jest tak, że tylko Australia ma teraz ten problem. I jednym z takich problemów jest na przykład to, że duża część ludzi u mnie na studiach jest z Indii, a w Indiach były przez jakiś czas, i nawet nie wiem jak jest teraz, banki zamknięte albo nie można było wykonywać w ogóle przelewów międzynarodowych, czyli nawet pięć miliardów dolarów na koncie rodziców nie pomogłoby komuś, kto nie ma tutaj pieniędzy, żeby zapłacić za kolejny semestr studiów albo opłacić sobie yy, wynajem mieszkania, czy, kupie, czy kupić sobie jedzenie. Więc, a poza tym powiedzenie komuś, że ma jechać do domu, podczas kiedy ta osoba dopiero co straciła pewnie pracę i nie ma raczej na bilet, który będzie bardzo, bardzo drogi w dzisiejszych czasach, a po trzecie jeszcze są bany na podróże i nie można sobie lecieć gdzie się chce, no to to jest po prostu hamowa, nie? Według mnie. Żeby powiedzieć komuś, że ma jechać do domu, jak nie może, on praktycznie nie ma za co i nie ma jak polecieć do tego domu. No to dzięki, ziomek.
Wielu ludzi na pewno jest właśnie w takiej sytuacji, jak Natalia powiedziała, że po prostu teraz mu się świat zawalił, e, jakoś tam finansowo. Wielu ludzi jest tutaj, my jesteśmy jako para tutaj, e, mamy tą wizę studencką na dwie osoby, ale wiele ludzi jako singlowie przylecieli. Wiele osób na tych wizach studenckich pracuje, pracowało właśnie w tym hospitality, jakoś tam part-time, czyli to były te pierwsze osoby, które w pierwszej kolejności straciły pracę. Więc a, no, takiego brakowało trochę takiego a, może wyważenia słów. Jest też duża grupa osób, które przyleciały tutaj, e, traktują swoje sprawy finansowe dosyć poważnie, e, swoje studia traktują dosyć poważnie. No i też dlaczego ktoś wysyła Natalię do domu, skoro ona tutaj zapłaciła za, za jakąś usługę edukacyjną i, i teraz chce po prostu ją pobrać, a jeżeli...
No właśnie, to boli też, nie? Bo ja teraz jestem jeden semestr studiów przed końcem. Ja robię przedostatni semestr, czyli już wpakowałam w ten uniwersytet chyba z czterdzieści tysięcy dolarów. Czyli bardzo, bardzo, bardzo dużo pieniędzy. I wszystkie inne rzeczy. Ja tutaj przyjechałam po to, żeby uzyskać ten dyplom, nie? Więc jakby całe koszty życia i wszystko. I teraz ten pan mi mówi, że czas jechać do domu. W sensie, że ja nie dostanę tego dyplomu nigdy i że mój czas w Australii już się skończył, nie? I nara. No i excuse me? Serio? To bardzo, bardzo miłe z jego strony, nie?
No, no bo to chodzi o to, że osoby tutaj na wizach studenckich nie będą sobie w stanie poradzić i będą e, potrzebowały pomocy. I wtedy e, tutaj przedstawiciele rządu mogą się z takiej perspektywy wyższości e, wypowiadać, nie? Że o, tam jedźcie sobie do domu. Ale może być też tak, że my się ze swoich obowiązków tutaj póki co wywiązujemy. Wszystkie opłaty za studia wnosimy w terminie, wszystkie podatki, wszystkie koszty życia pokrywamy sobie sami. I to ta druga strona się póki co nie wywiązuje, bo nie dostarcza nam tej edukacji, za którą zapłaciliśmy. No i w takiej sytuacji to ja bym oczekiwał co najmniej grzeczności tutaj. To tak jakby...
No.
No nie wiem, do czego to porównać.
Znaczy, ja z jednej strony to się cieszę, znaczy nie, że jakoś tam jestem super radosna, ale podoba mi się, że on powiedział wprost, nie? Że my nie mamy czego tutaj szukać i oczekiwać, bo nic nie dostaniemy. Więc to jest fajne, że przynajmniej postawił tą sprawę jasno od początku. Ale z takiego punktu widzenia jakby ludzkiego, to my nie jesteśmy jeszcze w takiej najgorszej sytuacji, bo Krzysztof nadal pracuje, więc jesteśmy w stanie się utrzymać. Nie jesteśmy w stanie już kompletnie nic odkładać i nasz budżet wisi na włosku, ale dopóki Krzysztof ma pracę, to jesteśmy w stanie przeżyć, nie? Więc to nie jest tak źle, ale gdyby, gdybyśmy na przykład oboje pracowali w hospitality, albo gdyby Krzysztof jeszcze nie zmienił pracy, którą miał jakieś dwa trzy miesiące temu, to on by teraz był na bruku i ja tak samo. I w takiej sytuacji, gdybyśmy my teraz usłyszeli te słowa, to by zostało nam płakać albo robić jeszcze jakieś gorsze rzeczy.
Ja tak, ja powiem tak, ja tej sytuacji nie traktowałem jako e, dla nas jakiegoś zagrożenia. Może trochę zbyt optymistycznie albo zbyt pysznie, ale jakoś tam e, przekonany byłem, że e, Że my sobie damy radę, e, bo jest, możliwości jest dużo. E, to jakbym nawet stracił pracę, to nie znaczy, że nie byłbym w stanie znaleźć sobie następnej. I cały czas z tyłu głowy miałem właśnie takie coś, że a jak już po prostu nie znajdę dwa trzy tygodnie pracy, no to trudno, wypłacimy nasze superannuation, spieniężymy tutaj nasz, nasz majątek, sprzedamy samochód, skuter za jakieś tam e, pieniądze, zorganizujemy sobie jakiś tam lot do domu, no nie będzie to jakieś łatwe i z dnia na dzień i tanie, no ale na pewno e, da się to jeszcze e, jakoś zorganizować. I trudno, i nasza przygoda z Australią się skończy bez jakiegoś wielkiego żalu, nie popadniemy w jakieś długi.
Nie no.
E, w Polsce e, mamy gdzie mieszkać i
No tak, ja rozumiem, ja rozumiem. No dobra, może ja trochę wyolbrzymiłam, mówiąc tutaj o nas. Bo ja wiem, że my jesteśmy jakby życiowo zaradni i jesteśmy w stanie sobie poradzić teraz, nawet gdyby Krzysztof stracił pracę. Ale chodzi mi o to, że na pewno jest teraz... My jesteśmy, na pewno nie jesteśmy typowym przypadkiem y, tutaj studenta albo człowieka na wizie międzynarodowej. Jest po prostu masa ludzi, którzy są w sytuacji gorszej od nas teraz. I ja bardziej starałam się uzmysłowić wam sytuację tych ludzi, nie? No bo oni, co, co oni mają zrobić? No tak po prostu, co oni mają zrobić teraz? No i poniekąd jako odpowiedź na to pytanie, które tutaj zadałam, czyli co teraz ci studenci mają zrobić, do, e, wpadł mi w ręce już po nagraniach e, taki artykuł, że rząd pani Palaszczuk e, zajął stanowisko w tej sprawie. To jest, Palaszczuk to jest premier e, stanu Queensland, że e, ci ludzie, czyli studenci, są uwięzieni w Australii, e, są uwięzieni w Queensland. Zostali często wyrzuceni ze swoich domów e, i wielu z nich nie ma za co jeść. E, kompletnie zostali rozbici przez tą pandemię i jeżeli rząd nic nie zrobi w tej sytuacji, to tysiące tych ludzi, tych studentów skończy na ulicach. I potem dalej jest, że e, International Education, czyli międzynarodowa edukacja, generuje pięć przecinek cztery biliona dolarów dla Queensland w ciągu jednego roku i wspiera ponad dwadzieścia trzy tysiące lokalnych prac. Jeżeli nie chcemy, jeżeli my chcemy, żeby ta gałąź przemysłu przetrwała po tym wirusie, to musimy teraz się zatroszczyć o tych studentów. I to jest to, co ja właśnie mówiłam już w poprzednim odcinku, czyli że to nie jest tak, że my po prostu y, mamy jakieś roszczenia, czy teraz chcemy coś na tej sytuacji sobie ugrać, ale po prostu zwyczajnie ten sektor jest tak ważny y, w gospodarce tutaj w Queensland i w całej Australii, że jeżeli oni teraz pozwolą na to, żebyśmy my na przykład skończyli na ulicy albo nie mieli co jeść, albo coś takiego, to po prostu to wszyscy zapamiętają, nie? I nikt tutaj więcej już nie, przyje-, nie przyjedzie studiować, jeżeli takie to będzie niebezpieczne, nie? I no, to jest pierwszy, pierwsza taka osoba, która jakby rozsądnie się wypowiada o tym i pierwsza, pierwszy artykuł, który mi wpadł w ręce, który pokazuje, że Może jednak ci studenci to coś tam, jakby coś tam powinniśmy się o nich zatroszczyć, czyli całkiem miło słyszeć takie nazwisko Palaszczuk yy, przy takim artykule, bo ta pani, jak pewnie się domyślacie, ma polskie korzenie, czyli zarąbiście. No i wydaje mi się, że po prostu ten premier albo tego nie przemyślał, albo to przemyślał i po prostu nie jest może takim dobrym człowiekiem, ale to było po prostu mało ludzkie, wydaje mi się, żeby użyć takiego, takiego doboru słów i wiesz, zostawić na, na lodzie sześć procent swojej populacji swojego kraju. Mimo że może nie są obywatelami, ale Australia jakby sama się, w sobie składa się z imigrantów, którzy przybyli tutaj kilkaset lat temu i to naprawdę jest fair, żeby traktować tak w kraju imigrantów, innych imigrantów. Ja jeszcze tutaj nie spotkałam się z człowiekiem, który by się identyfikował z rządem. W Polsce wszyscy są bardzo tacy polityczni i nawet rozmawiając z kimś przez tam krótką chwilę, to jesteś w stanie mniej więcej stwierdzić, na kogo ta osoba głosuje, nie? Bo wszyscy jakby są fanami polityki i gadania o polityce, albo przynajmniej bardzo duży procent. A tutaj nikt się nie interesuje polityką. Chodzą na wybory, bo muszą, bo jakby nie pochodzili, to by dostawali mandat, a pewnie gdyby nie dostawali mandatu, to nikt by nie chodził na te wybory. I wydaje mi się, że to wynika też może z tego, że Australia jest taka wielka i dlatego na pewno jakby regionalnie różni się w poglądach, w podejściu do ludzi, w jakichś tam wyznaniach, wierzeniach i swoich jakby wartościach. I na przykład tutaj w naszym regionie ja znam wielu ludzi, znaczy w sensie ja nie znam aż tak wielu ludzi, ale ludzie, którzy teraz, z którymi teraz się komunikuję, to są Australijczycy, to są ludzie, ludzie, którzy są teraz już permanent rezydentami tutaj. Tutaj mam na myśli jakby moich znajomych z pracy, głównie znajomych ze studiów. I to są ludzie, którzy byliby mi w stanie pomóc jakby od razu, nie? Gdybym ja tylko powiedziała, że coś mi się złego dzieje. Oni są bardzo uprzejmi, ludzcy i nawet moja koleżanka wczoraj mi powiedziała, że jeżeli ona dostanie tego job seekera, czyli jakby tą wypłatę dla ludzi, którzy szukają pracy, czyli dla bezrobotnych, to że ona się ze mną podzieli, bo ona wie, że ja nie mogę tego dostać, nie? Więc to są takie gesty ponad to, co ja myślę, żebym była w stanie zrobić dla innych, bo ja też jestem samolubna i ja ogólnie nie lubię jakby pomagać innym, dopóki sama nie mam jakby zapewnionego tego, że ja przeżyję, nie? No taka już po prostu jestem, więc ja rozumiem też ten rząd, który, który chce pomagać swoim przede wszystkim. Ale chodzi mi o to, że ten rząd jest jakby oderwany od swoich ludzi, że jakby nie widzę tego w ludziach, żeby oni byli tacy, jak ten rząd jest, więc to jest takie ciekawe, bo w Polsce jakby widać wyraźnie, że rząd odpowiada temu, co ludzie chcą, nie? Na przykład jak ludzie chcą pięćset plus, to wybierają kogoś, kto im daje pięćset plus i wtedy wszyscy są zadowoleni, nie? I rząd się cieszy, bo ma wyborców, wyborcy się cieszą, bo dostają coś od rządu i sobie zbijają piątki, nie?
No ale to właśnie to jest słowo klucz, to są wyborcy i to jest różnica polega na tym, że te sześć i pół procent po prostu nie ma prawa głosu, bo e, stali rezydenci i obywatele mają prawo...
A tutaj...
Nie, stali rezydenci nie, chyba obywatele tylko mają prawo głosu, a tymczasowi nie, więc to ja bym powiedział, że no, można by było e, tutaj przyczyn upatrywać właśnie w takim populizmie i że Zawsze musi być ktoś winny sytuacji. Jeżeli jest ciężka sytuacja na rynku pracy, no to fajnie brzmi, że imigranci zabierają nam pracę, więc teraz pomaganie imigrantom jest takie być może populistyczne. Ja nie chcę krytykować.
My jak byliśmy... Shut up!
And dance with me.
Przepraszam, jestem tak zdenerwowana, że nawet mnie natura wkurza tutaj.
Prawie jak Szymon Hołownia.
No, w sensie, czekaj, ja nawet nie wiem, o czym, o czym my mówiliśmy, ale pewnie o czymś wkurzającym. No właśnie, a warunkiem dostania wizy, w ogóle uzyskania, jak już byliśmy w Polsce, jednym z dokumentów, które musieliśmy dostarczyć, to jest to, każdy kraj ma inny limit pieniędzy, ale jakiś tam limit pieniędzy, że w razie gdyby coś się złego stało u nas przez pierwszy rok w Australii, albo byśmy nie znaleźli pracy, albo by coś tam, coś tam, to musimy mieć od kogo pożyczyć, albo musimy mieć swoje oszczędności, żeby ich używać. No i my zrobiliśmy taką składankę, tam prosiliśmy naszych, nasz, naszą rodzinę, czy kogoś tam, nie, dobra, ej, po, poświadcz mi, że w razie co to mi pożyczysz, nie? I tak wszyscy robią. I I wysyłaliśmy screeny, nie, że tam na koncie są jakieś pieniądze i że jakby co, to możemy do tego dostąpić. No i fajnie, nie? No i teraz teoretycznie yy, jakby wchodzi w, rzeczywiście w akcję to wymaganie wizy i według mnie to jest super, że oni tak zrobili już przy staraniu się o wizę, że trzeba to poświadczyć, że się ma jak żyć przez rok, bo teraz oni mogą powiedzieć, ej no, ale mówiliście, że macie za co żyć przez rok, więc teraz co my, co, po co mamy wam pomagać? Tyle, że my jesteśmy tu już dłużej niż rok. No i tutaj wchodzi to, wchodzi pierwsza dobra wiadomość, jaka się pojawiła od czasu, jak to wszystko się zaczęło, że chyba drugiego kwietnia yy, uaktualnili tą, ten, yy, te warunki uzyskania dostępu do swoich pieniędzy na emeryturę. I uaktualnili to w taki sposób, że teraz pieniądze na to, ten superannuation to mogą też wypłacać ludzie, którzy, studenci, którzy są tutaj dłużej niż rok. Czyli my się na to już kwalifikujemy. No i oczywiście to zrobimy, nie? Ale to bardzo długo trzeba było czekać, aż oni to powiedzą, że my to możemy zrobić, bo między dwudziestym piątym marca a drugim kwietnia to jest tydzień i przez tydzień byliśmy kompletnie na lodzie i to było bardzo nieprzy-, nieprzyjemne uczucie. Teraz też jest nieprzyjemne, nie? Ale przynajmniej jedną rzecz zrobili, czyli dadzą nam dostęp do naszych pieniędzy. Wow.
Ale to jeszcze nie ma chyba gotowej ustawy na to. To ma ruszyć dwudziestego kwietnia i ja tu jeszcze się nie cieszę, bo to jeszcze się może zmienić. Moja firma pracuje jeszcze w miarę normalnie i tutaj muszę parę dobrych słów powiedzieć o organizacji w mojej nowej firmie. Zarząd firmy, decydenci tutaj bardzo racjonalnie postąpili, czyli bez paniki, ale też niebiernie. Przeorganizowali trochę system pracy, wprowadzili prace zmianowe, oddzielili takie wewnątrz firmy sektory, laboratorium to laboratorium, otaczarnia to otaczarnia, biuro to biuro, nie ma jakichś tam pielgrzymek między tymi sektorami. Każdy tam dostał swoje własne Toalety, urządzenia takie, które, żeby każdy, każda ta jednostka była samowystarczalna. E, dodatkowa firma przychodzi po, po tej zmianie dziennej i dezynfekuje wszystkie powierzchnie tam specjalistycznie. Podeszli naprawdę mm, bardzo sensownie. Tu naprawdę podoba mi się. Mimo tego może się ukazać nagle, że jedna osoba w firmie jest chora i jest koniec. Zamykamy firmę, wszyscy na kwarantannę i my tracimy wtedy nasze ostatnie źródło dochodu. I wtedy prawdopodobnie hashtag lot do domu. No bo być bezrobotnym tutaj, a być bezrobotnym w Australii to jest dla nas taka różnica.
W Polsce.
Tak, a być bezrobotnym w Polsce to jest dla nas taka różnica, że po prostu koszty życia w Polsce są trzy razy niższe, więc lepiej nam pewnie być bezrobotnymi w Polsce, bo nie sądzę, żeby w Polsce teraz firmy budowlane jakąś zmasowaną rekrutację przeprowadzały, że tam my wrócimy i że ci odezwą się do nas headhunterzy z całego kraju. Jesteśmy realistami.
No więc jest to bardzo trudna decyzja, w sensie nasz, decyzja, co mamy tutaj zrobić, bo wyjeżdżając stąd teraz tracimy praktycznie rok życia bez żadnego outcome'u, bez żadnego, bez żadnego, nie wiem jak to powiedzieć. W sensie wyjeżdżając stąd do, do, do Polski, do domu, tracimy to, w co inwestowaliśmy tutaj przez cały poprzedni rok, czyli w moją edukację i w moje studia, po to, żeby mieć kiedyś tam lepszy byt. I ktoś może powiedzieć, dobrze ci tak? Nie. No ja to rozumiem. No bo w sumie, co, to była moja fanaberia od samego początku, ale ja nie, nie poddam się tak łatwo i my, ja myślę, że my tutaj zostaniemy do końca, nawet gdybyśmy mieli się prosić po znajomych albo po rodzinie, żeby dać, dawali nam jakieś pożyczki. Nie wiem, co my zrobimy, ale ja chyba się nie poddam tak łatwo. Mimo że jestem wkurzona na to, co tutaj, tutaj się dzieje, jestem wkurzona na to, jak ten rząd nas traktuje, ale trudno, no. Teraz mi się wydaje, że to jest duży test na to i że teraz jeżeli to przetrzymamy, to będzie dobrze. Ale to jest też ciekawe, bo ja w Polsce nigdy się nad tym nie zastanawiałam, bo nigdy mnie to nie dotyczyło i jakby oczywiście nikogo to nie dotyczyło wcześniej, co się dzieje teraz, ale jak Polska traktuje teraz ludzi, którzy są w Polsce, ale nie są Polakami? Czy teraz ich traktujecie inaczej, lepiej, gorzej? Czy nie myślicie o nich? Co rząd na nich, o nich mówi? No bo tacy ludzie są wszędzie, nie? Na całym świecie. I wy teraz oglądacie nas, czyli jakby my jesteśmy Polakami, więc pewnie czujecie do nas jakąś sympatię, ale my tutaj w Australii jesteśmy przez australijski rząd traktowani właśnie tak. I czy tak jest na całym świecie? I czy uważacie, że to jest w porządku? Bo ja naprawdę nie wiem, co o tym myśleć.
Może żeby jakoś optymistycznie zakończyć naszą relację, to chcielibyśmy zwrócić na taki aspekt pozytywny uwagę i może to zrobię w formie takiego podziękowania. Tak jak Natalia wspominała, sporo osób po prostu oferuje jej pomoc, czyli w ludziach, w części ludzi odzywa się takie właśnie ludzkie podejście, taka troska i chęć pomocy. Ja też otrzymałem takie propozycje, takie zapewnienia, że w razie co, to wiecie, nie jesteście sami, a jak coś potrzebujecie, to dajcie znać. Z imion i nazwisk nie, nie będziemy wymieniać, tylko dajemy wam znać, że tacy ludzie są i tym osobom właśnie e, dziękujemy.
I też chciałabym poprosić Was, yy, jeżeli czujecie, że to jest dobry pomysł, to żebyście też komuś pomogli, albo żebyście odezwali się do kogoś, kogo, kogo lubicie, szanujecie albo kochacie, żebyście sprawdzili, czy o tej osobie wszystko jest dobrze, żebyście porozmawiali z kimś, z kim może jakiś czas nie rozmawialiście, albo żebyście zrobili coś miłego dla kogoś w tej sytuacji, bo takie pojedyncze gesty bardzo dużo znaczą dla innych ludzi.
Hmm.
Nawet więcej, niż byście mogli się spodziewać.
To trzymajcie się zdrowo.
I myjcie rączki! <laughs>